Hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Tutaj AdiGames i AdiGames powraca znowu do gry.
Barbra Streisand.
Tak, powracam do gry. Długo mnie nie było, było to spowodowane kilkoma incydentami. No lecz już jestem. No i znowu będziemy grać, sobie grać będziemy mogli. No i sobie włączmy to. No i patrzcie, gramy na modach. A znajdźmy jakieś tutaj zwierzątko.
Motherfucker gentleman.
O, widzicie, mamy tutaj Silver Skeleton. Srebrnego szkieleta. No i tak to mniej więcej wygląda. No i cóż więcej. Niedługo się ukaże odcinek z dzikich place'ów, które nagrywają już Flapper i Kifi Games. No i ja też do nich dołączam. I tak to mniej więcej wygląda. No i zapraszam Was do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania. No i cześć, siemano. Ciao.